Halo, halo, dzień dobry. Dawno mnie tu nie było. Widzicie to piękne, sierpniowe, bezchmurne niebo? Nie? <laughs> Ja też nie widzę. No dobra, moi drodzy. Główny temat już znacie z miniatury, ale oto ja. Ja w nowej okrasie. Jedyny pozytywny aspekt ostatniego czasu. Ale po kolei. Najpierw coś pozytywnego. Mega. Jestem dumny, że jestem obywatelem tego kraju i jestem tej narodowości, co większość z was. A dlaczego? Bo jesteśmy wyjątkową nacją. Nie wiem, czy pamiętacie, no, ze dwa lata temu, jak to wszyscy wielcy klimatolodzy świata ostrzegali, że jeżeli się nie weźmiemy za siebie, za nasze przyzwyczajenia i tego typu rzeczy, to nie powstrzymamy procesu ocieplenia klimatu, ale jak się weźmiemy za siebie, to już w przeciągu najbliższych dwudziestu lat uda nam się skutecznie obniżyć temperaturę średnią. Nie przewidzieli tylko, że to trafi do nas. A wiecie, Polacy, jak już mają coś robić, to na pełnej petardzie. No i patrząc na ten rok, to się okazuje, że w ciągu zaledwie dwóch lat udało nam się obniżyć temperaturę o przynajmniej dziesięć stopni. No, nie wiem. Maja nie było, czerwca nie było. Lipiec, który się skończył, bo mamy już dobrze, dobrze sierpień się rozpędził. No to też wiecie, jak wygląda. No co zrobić, panie, taki mamy klimat. Ale od początku. Miałem urlop. Jak co roku. Zaplanowane dziesięć dni ciurkiem, zgodnie z przepisami. No, prawdę mówiąc, guzik wyszło, ale, ale co tam, pierwszy tydzień, jedziemy w góry. I to czym? Motorem. Tak. No to nie, nie pierwszy wyjazd w góry, ale motorem. Ale pojechaliśmy bemą. Znaczy ja pojechałem, wy po części mi towarzyszyliście, bo był nawet dwa filmy popełnione. Pojechałem w sobotę z krótką wizytą przez zamki na szlaku Orlich Gniazd.
W-, dotarłem w góry. Piękna pogoda, słuchajcie, dwadzieścia osiem chyba stopni, no, no cieplutko, elegancko. Niedziela, atakujemy Słowację. No co z tego wyszło, to też widzieliście, bo pogoda miała inne plany. I właściwie pół dnia wystarczyło, żeby się schrzaniła. Poniedziałek, no to już było szukanie na mapach pogodowych okienka powrotowego. No bo niż genueński. Nie wiem, co my tym Włochom zrobiliśmy. Ja tego nie rozumiem, żeby nam latem coś takiego fundowali. No w każdym bądź razie niż genueński miał nadejść, nadszedł, schrzaniła się, wróciłem na chatę. Oczywiście wróciłem do, do pracy, no bo co robić na urlopie w chacie? Ile można się gapić w telewizor i patrzeć, jak deszcz leje za oknem. A przy okazji N F Z też niespecjalnie ułatwia odpoczywanie administracji. No i co? No i właśnie jak wróciłem, to spotkała mnie straszna wiadomość, ale pod-, podkreślam, na pozór straszna. Mianowicie Pociecha zrezygnowała z prawojazdów kategorii A dwa. Na pewno przy tak, e, dojrzałej decyzji no, nie należy pomijać faktu, że mocno jej w tej decyzji pomogły dwie gleby na placu w czasie pierwszej godziny jazdy. No, uznała, że to nie jest jeszcze czas na jeżdżenie motocyklem. Ja to szanuję. Jestem dumny, bo to chyba pierwsza tak poważna decyzja w jej krótkim życiu. Nie mam nic przeciwko, tym bardziej, że jasno zadeklarowała, że nie rezygnuje z bycia plecaczkiem, co mnie bardzo cieszy, bo lubię nasze wspólne jeżdżenie, rozmowy. Mimo że wiecie po filmach, jaka rozmowna ona bywa. W każdym bądź razie stało się jak stało.
Piątek po, po koń-, na koniec pierwszego tygodnia miał być przeskok na Mazury. No bo przecież jak już zepsułem pogodę na południu, to trzeba było też pamiętać o żeglarzach. No i w czwartek wieczorem, właściwie już w nocy, no wiadomo, kiedy głupie pomysły przychodzą do głowy, no to wpadł mi pomysł, że wystawię Hondę na sprzedaż, bo rozsądek twierdzi, że dwa motocykle przy tak małej ilości czasu, jaką posiadam, to jest bezsens. Serce krzyczało, nie sprzedawaj. No ale wiecie, dwudziesta trzecia, co tam serce ma do gadania. No, pierwsze, pierwszy dylemat, gdzie wystawić. Z reguły wystawiałem wszystko, co chciałem sprzedać na Otomoto. No ale kurde, jeszcze płacić takie pieniądze? To nie. I wrzuciłem na grupę na Facebooku. Co ciekawe, rano już miałem pierwszy kontakt od pani, która stwierdziła, że w sobotę przyjeżdża. No ale ja w piątek lecę na Mazury. Umówiliśmy się, że na tydzień wstrzymam sprzedaż. Nie będę nikogo umawiał, dopiero jak wrócę, ona jako pierwsza przyjedzie. No i cóż, drugi tydzień Mazury. Mazury z, powiem wam, że z nie najgorszą pogodą, bo pół dnia najczęściej było do przeżycia z dobrą pogodą. Udało się, udało się trochę popływać, połowić. O dziwo, w tym roku wyjazd był z rybami. Jakby wam mocno szumiało, to przepraszam, ale w tym, w tym oto kasku, a jest to, nie chwaląc się, Schuberth C pięć, nie za mocno jest miejsce na mikrofon. W każdym bądź razie nie będziemy szybko jechać, może będziemy się słyszeć. No i proszę ja was, film z Mazur buduje się. Buduje się, bo materiału jest sporo, tym bardziej, że tam były jeszcze dodatkowe atrakcje. Także sobie w każdym bądź razie sobie coś tam powstanie. Dobra, teraz zrobimy przerwę na muzykę, a ja się odezwę w Bydgoszczy, jak już nie będę jechał z zawrotną prędkością dziewięćdziesięciu kilometrów.
Mamy teren zabudowany, to sobie pogadamy dalej. No w każdym bądź razie wystawione, pani się odezwała, zarezerwowała termin, nie ma problemu. W ciągu tygodnia pobytu jeszcze tam się odezwało parę osób. Założenie sprzedaży Hondy było takie, że po pierwsze nie muszę jej sprzedawać. Po drugie ma iść w ręce przyszłego kierowcy, a nie na pośrednika handlarza, bo tego nie chciałem. Ja wiem, że prędzej czy później, no bardziej prędzej ona zmieni właściciela, bo to jest pięćsetka. Jak ktoś się w nią wjeździ, pojawi się głód. Na szczęście nowa nabywczyni ma kategorię A dwa, więc na razie jest uwiązana. No i cóż, wróciłem dzień wcześniej z Mazur i w niedzielę przyjechała pani z towarzyszem, samochodem, z przyczepą do przewozu motocykli i, i zobaczyli. Otworzyłem garaż, weszli, zobaczyli i już wiedziałem, że Honda wyjedzie. No, pani, bardzo młoda pani, samo A dwa o tym świadczy. No jak, jak spojrzała, to, to patrzyła takim wzrokiem jak ja, jak kupowałem. Pełnym zachwytu nad motocyklem. Jego pięknem, bo to trzeba przyznać, że cebry są prześliczne. I z takim dużym strachem wsiadająca, bo, bo chciałem, żeby usiadła na niej, zobaczyła, jak jest masa rozłożona. No ale co tam, pogadaliśmy, pooglądaliśmy. Pokazałem wszystkie dokumenty, bo wiecie, te przeglądy, przegląd robiłem dodatkowy jesienią, żeby na zimę był świeży olej zalany.
No i później z reguły przy sprzedaży nadchodzi taki moment, kiedy kupujący mówi, to ja bym się przejechał. No, w przypadku osoby, która dopiero co zrobiła prawo jazdy, no to <laughs> z góry miałem odpowiedź na taką propozycję, że nawet jak mi wyłoży kasę na stół, to nie pozwolę. Na szczęście pani była no mega rozsądna, bo pani od razu powiedziała, że ona prowadzić to nie będzie, ale czy jest możliwość, żeby ona się przejechała jako pasażerka ze mną? No co ja miałem powiedzieć, nie? Dzień wcześniej z urlopu, na motorze jeszcze nie jeździłem, każda okazja jest dobra. A ponieważ pani miała strój ze sobą, przebrała się, przebrałem, pojechaliśmy. Nie wiem, tam po takich okolicznych wiochach. Bardzo sympatyczna jazda. No problem był, że jej interkom nie do końca chciał działać, w związku z czym nie było kontaktu, ale pani z doświadczeniem plecaka, więc wiedziała, jak się zachowywać, jak reagować. Super. No jak, jak wróciliśmy, no to, to ona już była przekonana, <laughs> a ja miałem coraz więcej wątpliwości, czy chcę, czy chcę sprzedawać. No to jest, wiecie, to, to jest jak z jazdą próbną, nie? Idziecie do salonu, żeby się przejechać motocyklem i wracacie i kurde, co zrobić, żeby go kupić. No w każdym bądź razie negocjacji cenowych nie było, bo sprzedawałem za odpowiednie pieniądze. Takie, żeby nie było mi aż tak bardzo żal, a z drugiej strony tyle, no to wartość rynkowa, myślę, zachowana. Mógłbym więcej, ale też nie, tego nie chciałem, bo to, wiecie, pierwszy kupujący jest najlepszy. A ponieważ nasze spotkanie, bo to kilka godzin trwało, było na tyle sympatyczne i miłe, no, że dorzuciłem jeszcze masę rzeczy, bo i uchwyt quadlocka na główce ramy, i zasilanie dodatkowe. Ja nie mówię o podnośnikach, przedni, tylny, torba na tylne siedzenie, sakwy boczne, torba na bak. No bo ja miałem tą magnetyczną w B M-ie, absolutnie się nie sprawdzi, bo to tutaj to jest plastik. Także no, dos-, no bagażnik był wypełniony, jak wyjeżdżała. Zapakowaliśmy motocykl na przyczepę, został odpowiednio zabezpieczony.
I zrobiło mi się tak smutno. Powiem wam, tak smutno, że już się zastanawiałem, czy by nie, nie zaproponować odkupienia od razu. No ale, no ale pani była no tak zachwycona zakupem. Wydaje mi się, że, że zrobiła dobry deal, bo dostała w porządnej cenie. Nie może jakiejś tam hiperatrakcyjnej, ale, ale bardzo przyzwoitej. Dostała fantastyczny motocykl w bardzo dobrym stanie. Bez, bez uszkodzeń, bez gleb, bez obcierek. Motocykl, który nie był ryty. I myślę, że posłuży jej długo. I będzie się cieszyć z jazdy. No i co? Garaż się uwolnił. Kosiarka się mega ucieszyła, bo zyskała trochę więcej miejsca dla siebie. I już jej nie grozi eksmisja z miejsca postoju. No, a ja, a ja w ramach takiego samopokrzepienia się, no trochę zmian dokonałem, co zresztą widzicie. Pierwszą zmianą, no to był wiadomo kask, bo ten Scorpion Integral, którego używałem, on przy tym motocyklu, on no nie za mocno się sprawdzał. Tam jeszcze tam do osiemdziesięciu to, je, to jest ok, ale powyżej to turbulencje są straszliwe. No, decyzja, decyzja padła na kask Schuberta C pięć. Kupiona w bardzo dobrej cenie, bo no i co tu? Co tu się dzieje, panie F M Logistic? To kupiłem za dwa. No to myślę, jak na C pięć to jest, to jest bardzo przyzwoita cena. No oczywiście interkom, ponieważ C pięć ma już głośniki, cała instalacja jest poprowadzona, nie trzeba niczego kleić, niczym się tutaj nie pierdzielić. No to, no to już kupiłem, no. Co zrobić?
Eee. Drugą rzeczą, na którą sobie pozwoliłem, która już też chodziła od jakiegoś czasu, to jak widzicie kurtka letnia. Nie jest to może jakoś tam mega mesz, ale jest super przewiewna. Ma duże panele, które można odpinać. Jak coś, to tam sobie... To jest chyba Berg dwa, tak mi się wydaje. Oczywiście Rebel Horn, moja ulubiona marka. Bo poza butami to chyba wszystko mam. No dzisiaj mam rękawiczki Shimy, ale to są krótkie rękawiczki, które pamiętają szkolenie. Tak, w nich się szkoliłem. No, tak, także, także wziąłem kurtkę. Spodnie też, też zmieniłem z jeansów na turystyczne. Zabijcie mnie, to jest Rebel Horn, ale nie, nie wiem jaki model. Musiałbym to sprawdzić, ale jakie to ma znaczenie. Ale są mega wygodne, cienkie, też, też typowo letnie. No w końcu mamy lato. No, wczorajsza jazda w plus ośmiu niespecjalnie wskazuje na to, żeby to było jakieś super upalne lato, ale wygodnie się jeździ, jest fajnie. Wszystkie ochraniacze z możliwych, więc nie jest źle. No i co? I nie ma Hani. Skończyła się przygoda z Hondą. Nie ukrywam, że no jest mi przykro, bo ten motocykl mi się ogromnie podobał. B M W też mi się podoba. To z B M W, no wiecie, no to jest B M W, nie? Zawieszenie jest inne, jest bardziej komfortowy, ale i tej pozycji, i to składanie w zakrętach jest inne. Honda, Honda dawała radość. B M W daje komfort. Ale nie będziemy teraz tu ryczeć nad tym, bo to nie ma, nie ma sensu. Poszła, mam nadzieję, w dobre ręce. Mam nadzieję, że pani Martyna się będzie radośnie cieszyć.
No i co? I kończymy na tym krótkiego vloga po przerwie. Może teraz coś powstanie, bo na pociechę na koniec wakacji jakiś antycyklon idzie. Ale nie cieszcie się z długiego sierpniowego weekendu w górach. Ja też tam będę. <laughs> I z tym was zostawiam najlepszego. Pozdrawiam, trzymajcie się i, i szerokości dla tych, co na drodze. Cześć.